Cześć, witam serdecznie, tu początkujący preppers Mariusz. Dzisiaj kolejny filmik z mojego balkonu w dobie pandemii. Wam pokażę moje zbiory. Jest dwudziesty trzeci listopad. Z takiego oto, takiej skrzyni. To jest skrzynia dwanaście litrów. Dokładnie od marca posadziłem tutaj osiem ziemniaków. To jest całe pobojowisko. Ziemia, która została, jeszcze się nada do przyszłego roku na jakieś inne, inne sadzonki. Trzeba oczywiście poprzebierać te wszystkie koronki. Tyle mamy ziemniaków. Może to nie wygląda dużo, ale te ziemniaki są tak naprawdę, one starczą na, starczą na trzy obiady, na jedną osobę, nie? Także coś takiego można sobie zrobić. To nic nie kosztuje. Nieraz ziemniaki są stare, wyrzucamy, bo są zmarszczone. Mają kłącza, są jakieś miękkie. Wystarczy włożyć do ziemi. Oczywiście takim, o, wam to może pokazał na przykładzie. Tak to wygląda. Tu jest, tu się tworzą ziemniaki na dole. To jest ziemia, która rośnie do góry, prawda? Kwitnie. Tu się tworzą bulwy. Ale wcześniej jest takie malutkie kłącze na ziemniaku. Warto to włożyć do ziemi. Około pięćdziesiąt sztuk ziemniaków z ośmiu. Może to nie jest szał, bo jest to mały ten. Jakby była większa doniczka, czy większy, większy worek, mamy automatycznie większy zbiór. Także tyle z tej strony. Będę uruchamiał kanał taki prepersowski. Także jak na pierwszy filmik, to tyle chciałem Wam powiedzieć. Do zobaczenia, cześć.